No hejka, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Kulki Grzyb. Witam was dzisiaj w y, odcinku, gdzie zobaczymy sobie nowe skiny, czy skiny, które mogłyby być w grze na przykład się pojawić, którzy społeczność tutaj C S-owa stworzyła. Czekajcie, bo tu jakaś rally, rally racing widziałem mapkę fajna, coś mnie to zaciekawiło. Rally, Golfa czwórkę to a, bym zapomniał, bym zapomniał, moi drodzy. Tutaj widzicie ostatnich dziesięciu subskrybentów. Jeśli też chcecie się tutaj znaleźć, no to subskrybujcie kanał tam na dole. Wbijajcie też na Instagrama. Link macie oczywiście w opisie. No i co? I co my tu mamy? Co, ty można z autem normalnie jechać? First ever controllable. Pierwsze tutaj w ogóle ever kontrolowane auto w C S dwa. Także zobaczymy. Zasubskrybujmy. No i kiedyś sobie tam wbijemy, miejmy nadzieję. O, tu też to wygląda jak o, Fistful of Frags. Taki westernowa gierka, może kojarzycie? Tak wygląda ta mapka, przynajmniej tak mi się kojarzy. Vento, Minecraft, o, ej, Minecraft Castle, to też ciekawe. Deagle Factory, Sand, Sandstone, nic mi to nie mówi koniecznie. Nuke Online, to już w ogóle, I don't know co to jest. No dobra, to jakieś mapki, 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 Aim Training, to by mi się przydał, coś mi się wydaje, ale dobra, my nie o tym. My tutaj co, to co tygryski lubią najbardziej, M cztery jeden S Print Stream? Czy jest coś takiego w C S G O, nie? Co oni mi tu gadają za głupoty? Nie, nie interesuje mnie to. Co wy na to? O, tu nawet zapytanie jest, czy to jest mm, tekstura, odświeżenie, czy nowy skin? Nie mam pojęcia, co to jest. Ale przecież jest takie w C S-ie, nie? O, dwie berety z fajnym motywem. Takie jokery, ale to nie jest najfajniejsze w tym skinie, tylko to, co jest w Galilu Chatterboxie, nie? To, że się kurczę rusza coś jak się strzela, no to to jest fajny motyw. Co tu mamy? Co tu mamy za napisy? Gdzie poka mnie to jeszcze tu na chwilę. Go B, push, clutch, force, hold, go away, save, let's go. Fajne, czyli to taka lewa strona jest taka, wiecie. Mhm. Wstrzymajmy się tego, a prawa jest taka figofaga, lecimy, lecimy, także fajne, fajne. No spoko, nie, ale to by mógłby być taki lekko czerwony, mi się nawet wydaje. No, różowy, nie wiem, ale jest no tak, o. Graffiti, Alt F cztery. Tylko pytanie, czy to dwa osobno, czy to jest jedno graffiti? No ale jak osobno, to razem z jakimiś ziomkami byście mogli mieć wszystko, nie? Więc to spoko, spoko, spoko graffiti. I why not? Dobra, tu mamy jakiś Glock osiemnaście Ketsuekinami, tak zwana fala krwi. No i ja jestem kupiony, nie podoba mi się to. No, taki doplerek, rabi, rubi, ale jednak nie. I do tego ładny, ładny. Fajny, fajny, tak, tak, tak. Bierzemy, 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 tak, bardzo chcę, bardzo chcę. Chyba aż przyznam nagrodę, co? O Jezus, takie drogie.
Hmm, no dobra, muszę to mieć, muszę to mieć. No dobra, niech mają, ale fajna. To jest naprawdę bęgierek, nie? O, aż mi już powiadomienie z Steama przyszło. Użyto punktów. Tak, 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 tak. <laughs> Nie, ale to jest bęgierek, no. Jestem, no tak. O, krwawy sporcik. Krwawy sporcik, tylko że na U S P. Krwawy sport bardzo mam w sercu ze względu na film. Dajcie znać, czy oglądaliście. Jak tak, no to wiecie, nie, że jest kozak po prostu. I co my mamy? M P siedem mamy, Bloodsport i Kałacha, nie? U S P, czy by się przydało? Czemu nie? Spoko. Nie wiem, czy Oriona przebije, ale, ale kupuję to, nie? U S P Olympus, czy to bym kupił chętnie? No taki fioletowy skin, to by siadło idealnie, no. Na pewno swoich zwolenników to jakiś tam ma. Tu A K czterdzieści siedem Mahogany Chrome. Zwykły kałach. Jak wygląda kałach zwykły? No to czarne czy srebrne? Ej, zapomniałem, what the fuck. Nie skins, po prostu. Dobra, takie ciemne, no. Zwariowałem. Nie wiem, czy to jest spoko. Jakiś niebieski taki to, to okej, nie? To fajnie. Ale ewentualnie fioletowy, o nie. No to to jest brzydsze, nie? Papier kolaż. Taki ten to jest decoupage chyba jakby, nie? Taka technika. Ale nie, to to mi się nie podoba. Nie, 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 to idziesz do domu. Nie, dzięki, sorry, ale nie, nie. Not today maybe. Maybe kiedyś, ale nie dzisiaj raczej. O, to jakieś dwie B, czekajcie. Bo tyle rzeczy. M P pięć, Nuke. O, i różne te. Hmm. Różny stopień zużycia, chyba to inny ten. No to to ciekawe, ciekawe. Bo i tu wygląda ładnie. I nawet tu wygląda ciekawie. No, to chyba od, zależy od stanu zużycia. Taki zielony się odkrywa, fajne, fajne, fajne. No, pęgierek. Ej, kozak. Nie wiem, czy jest jakiś piękniejszy skin do M P pięć, nie? A brakuje mi tego. Tu jeszcze coś, jakiś ładny Power Rangers mi się wysuwa. To też Boost Protocol. Nie wiem, spoko ta morda. Ale inne kolorki chyba bym jakoś dobrał. Hmm. I by było lepiej, mi się wydaje. O, skauty takie mamy. Muszę wejść. Dobra, bo Boost, Boost Protocol. Ej, te teki są dowalone. Oj, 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 dobra, tak, interesuje mnie to bardzo. Czyli co? S S G. S S G Protocol. Mamy coś takiego, tylko który? O, ten chyba, ten chyba jest węgierek. Fajnie by było też, jakby był jakiś ładny skin do skauta w końcu, nie? Bo tak to jest masakra. Hmm, no nie głupie, nie głupie, nie głupie. Dobra, dawaj mnie to. Jeszcze T K. Zaznaczmy. Jestem zadowolony chyba z dzisiejszych łowów. Tylko który tam był najładniejszy?
Chyba ten. Hmm. Więcej koloru troszkę by się przydało. I to może bielsze, ale... Ale niech będzie, nie? Zobaczcie, zobaczcie, jakie ładne skiny on ma w ogóle. To jest... Jakiś ten gościu to jest kozak jakiś. To jakaś kolekcja. Nie ma nazwy niestety. Mogę w to wejść. Tu Signal Lost. Mm, ciekawy ten pilocik tutaj, zabieg tego. To jakieś takie korynckie. No to rysunkowe takie to nie za bardzo lubię. Chyba że jakieś... <laughs> Nie, no żartuję. Mm, tutaj te protokoły. Te mordy są, te maski mi się tutaj podobają bardzo. No to takie anime, to nie. Takie kwieściste, hipsterskie też nie. No i to... Mm-mm. Ale to niech będzie. Dobra, kisty. Boka mi tą lepiej tutaj Optimus Collection. Optimus. O stary, ale tego jest. <laughs> Dobra, M P dziewięć na przykład, zobaczmy, czy to ładne. Mm, na niebieski. To w porządku jest, no. Na niebieskie by mogło być. Dobra. No dobra, moi drodzy, są. Trochę żeśmy tu opykali skinów. O, jeszcze mam nawet Digla Nuke. To on wygląda jakoś tak rysunkowo, nie? Wydaje mi się, że ta M P pięć bardziej siedziało na M P pięć ten skin. No także sorry. Memory, ale to chyba raczej mnie nie interesuje. A mam nadzieję, że was zainteresuje kolejny odcinek, który będzie już w... Już za trzy dni.
Co ty tam, Kukli, za głupoty opowiadasz, jak był już dzisiaj i będzie następny jutro?
Także moi drodzy, do zobaczenia, do usłyszenia. Narka. Elo.